Raz, dwa, trzy i makijaż zrobiony. Zaczynamy od bazy, która przepięknie wygładza skórę, wyrównuje struktury skóry, bardzo szybko się wchłania, zmniejsza widoczność porów i zmarszczek, jest beztłuszczowa i zawiera filtr piętnaście. A teraz podkład. Ja pokażę Wam podkład matujący, nałożę go pędzlem, ale zanim nałożę ten podkład, chcę Wam coś pokazać. Zrobię taki mały teścik, narysuję sobie naszą wodoodporną kredką różne em, figury y, na twarzy. Tutaj kropeczki, tam serduszko. Teraz wezmę brązową kredkę, narysuję sobie tutaj tak jakby trochę przebarwienia. E, chcę to zimitować, żebyście widziały, jak dobrze kryją te podkłady. Tu narysuję sobie serduszko i je zakoloruję. Ja muszę poczekać teraz, aż to wszystko porządnie wyschnie. A w międzyczasie pokażę Wam jesienna nowość, gdzie zapach zaczyna się nutą głowy, soczystą gruszką, mandarynką, bergamotką, później przechodzi w piękny jaśmin, a na końcu jest ciepły ambra, wanilia. Piękny zapach, ale zobaczcie,
Konturówka jeszcze nie zastygła.
jeszcze chwileczkę. Teraz sprawdzimy znowu po kolejnym czasie. O, też jeszcze nie. Ale teraz, teraz już mogę nakładać podkład. Zobaczcie, już jest zaschnięty, palec jest czysty. Możemy spróbować nałożyć podkład. Co jest najlepszego w tym podkładzie i dlaczego chcę Wam go pokazać? Oprócz tego, że zaraz zobaczycie, jak pięknie przykrywa to wszystko, co mamy na skórze, bez efektu maski, tylko tworząc taką delikatną chmurkę na skórze, ale jednocześnie pokrywając tą skórę i wyrównując jej koloryt. No, zniknęło. Nie ma, nie ma przebarwień, nie ma kropek, nie ma kresek, nie ma niczego. Pięknie kryje, nie zatyka porów, działa przeciwzmarszczkowo. To jest akurat podkład matujący, więc on będzie mniej nawilżał. Podkład na, rozświetlający będzie nawilżał jeszcze bardziej. Czyli pielęgnuje też ten podkład, dlatego że ma cały kompleks TimeWash, czyli resweratrol, peptydy i witaminę B trzy. Dopasowuje się pięknie do koloru skóry. Zobaczcie, zaraz zniknie też to serduszko. Jest trwały i bardzo odporny na wilgoć. Przeciwzmarszczkowo działa. Jest mega wydajny. Dziewczyny, taki podkład będziecie miały przynajmniej na sześć miesięcy. No i natychmiast um, pokazuje efekt takiej odmłodzonej, pięknej, gładkiej skóry. No i co myślicie? Ciekawa jestem, bo ja jestem zauroczona tymi podkładami. Naprawdę uważam, że to jest sztos, że one tak pięknie wygładzają skórę, nawilżając ją, nie tworzą efektu maski, nie zatykają porów. To dla tych, które mają skóry mieszane i tłuste, dla tych, które mają cery mm, suche, one będą pięknie nawilżały te skóry. Także zobaczcie, pędzel i podkład Tak to działa, do używania jako ostatni etap pielęgnacji.
Jeśli potrzebujesz podkład, który będzie idealnie dobrany do Twojej skóry, odezwij się do mnie, ja bardzo chętnie Ci pomogę. Pamiętaj, żeby skóra wyglądała pięknie i zdrowo, żeby podkład dobrze leżał i trzymał się cały dzień, musi być dobra pielęgnacja. Umów się na bezpłatną konsultację.